Hej, siema, Waleczny, dzisiaj gramy na serwerze, już wam powiem jakim, GoldLife, tak, to jest jakiś GoldLife. Oczywiście <laughs> to jest standard, kurwa, jak połowa e, polskich serwerów Freeroam, ale dobra. Wszedłem sobie z moją ekipą e, z ciekawości na ten serwer, bo po prostu liczyłem se, że coś spoko, spoko ten serwer może być. Liczyłem na to. A co mnie spotkało? Mieszanie, co kurwa jest? Ej. No to kurwa, ja osiągnięcie coś dostałem, czy o co kurwa chodzi? Aha, nie wiem, o co chodzi, dobra. Matematyka. Kurwa, zadania maturalne, kurwa, na dwa tysiące dwadzieścia. Dobra. Yy, to tak, yy, domki jak widzicie są z Freerooma, a w ogóle rozpierdala mnie to, że chuj, to są zadania jakieś matematyka. Ja nie wiem, czy ja mam mu kurwa zadanie rozwiązać, czy o co tu chodzi, kurwa. Jak nie zna odpowiedzi na zadanie, to zadane kropka p l polecam, kurwa, i inaczej braliny. O, o, coś chyba wgrali. Chyba coś wgrali. Co to kurwa jest? Kurwa, nie wiem, co to jest naprawdę. Nie pytajcie mnie. Ech, tak, mój ziomek przed chwilą dostał e, kiknięty mniej więcej dla, z powodu takich, iż napisał reporta, żeby topnęli go na najlepszą pra pracę. Administracja go kiknęła z powodem takim, nie musisz tu grać. Nie no kurwa, zajebista administracja, która nawet swojego jebanego obowiązku kurwa nie umie zrobić. Ech, tak. Nie wiem, chyba ten, no ale naprawdę ten serwer chyba miał być drugim pylem, ale coś im nie wyszło, no. Sorry bardzo, jak kurwa w salonie zwykłym można sobie kurwa Dodo kupić, znaczy nie sorry, nie w zwykłym, no takim komisie, no nie. Można sobie kurwa Dodo kupić, łódkę sobie kupić kurwa i jeszcze helikopter, który strzela. Nie no, zajebiście kurwa, polecam. Yy, no, no to tak się to prezentuje. Zapierdalaj kurwa kosiarką za marne, nie wiem, pięć złotych kurwa na tym serwerze. Nie wiem, co ja wam tu mogę pokazać. No to jest w ogóle panel logowania to jest kurwa śmiech na sali, bo to jest <laughs> M T A Community kurwa. To panel logowania wygląda mniej więcej jak to kurwa. O ty pedale jebany, rucham ci starą. Ech. Nie no kurwa, nie, <laughs> nie, nie wiem po co szczerze ja tu wszedłem.
Myślałem, że to jest kurwa jakiś spoko serwerek, no nie? A co się tu okazuje? Jakieś gówno. Zresztą połowa serweri to jest albo gówno, albo bierzemy cię na kasę, albo po prostu ktoś robi R P G i pojebało mu się, że to nie jest fajfem. No ale dobra, no już się kurwa nie będę czepiał, bo to o trzydzieści cztery dolce. To chyba rzeczywiście to jest kurwa pyl, ale kurwa po wylewie kurwa chyba trzecim, naprawdę. Co to kurwa jest, to ja nie wiem. No, właśnie ten kurwa to zadanie domowe nie umie. Chuj ci na kurwę, o, dobrze. To chyba on zadania domowego nie umie rozwiązać, kurwa. Nie wiem, co tu jeszcze są za prace. W ogóle rozgrywka jest w L S. Eee, czerwona strefa. Nie wiem, co tu o tym serwerze powiedzieć, no ale... No jakieś tam zarobki są, nie są jakieś wyjebane, no nie? I co ja mam tu? A, to chyba. Szczerze, temu serwerowi bym dał tak mocne pięć... pięć i pół na dziesięć nawet, kurwa, bo... <laughs> Ale naprawdę pięć, pięć i pół i pięć to jest kurwa max. To jest kurwa takie naciągane, bo tak było cztery na dziesięć. Zjeb... Tak, to tak. Zjebana administracja, która kika cię z powodem nie musisz tutaj grać, a to jest ich kurwa jebany obowiązek, by robić reporty. Druga, pomieszanie paczki Pysa i P S S M. Optem, optymalizacja, która kurwa w ogóle niby wiecie jest ona, ale kurwa... Ech, nie ma jej. <laughs> Nie ma jej, po prostu właściciel sobie kupił kurwa kartę Nvidia do swojego nowego laptopa i wiesz, to jest takie, o, napiszę tutaj tak, że jest wszystko pytyś glancyś, żeby się nie do mnie dojebali. E, panel shaderów już gdzieś widziałem, e, tu nic nie ma, F cztery, F cztery nie wiem co to jest. Nie, nie wiem, nic się nie dzieje. Eee, oczywiście, o, coś tam chyba wgrywają. Eee, ja sobie tak będę kurwa jeździł, no bo co ja mam? Masz pedale jebany. No co, co ja będę kurwa robił tutaj, no powiedzcie mi. No co ja mogę więcej robić w tym serwerze? No wiecie co, spróbuję gdzieś wyjechać i wam po prostu zaraz włączę. No, to widzimy się za chwilę. Tak, z ciekawości postanowiłem zobaczyć, co tutaj jest, bo jak widzimy, tu jest jakiś salon i postanowię tutaj wbić. Oczywiście tu jest coś... Ja widziałem ten salon! Ja go widziałem! Nie wiem czasem, czy to jest P S S M. Sorry. Nie wiem czy czasem, czy to jest P S S M. A cię mogę mylić. A mogę go tu zajebać? Nie mogę. A wejść? Wejść mogę.
Nie mogę. Szkoda. Eee, szczerze nie wiem, kto by kurwa siedział tyle. O, patrzcie. Ty Sand King kurwa. Ej! Uspokój się. Ty zobacz, on, on gwałci kurwa to, podłogę. Dobra, idziemy dalej. Oczywiście ja wam puszczę, jak coś tu będzie ciekawego, bo... O, jakieś parkingi. Na pewno autorskie, to autorskie, kurwa, sto procent. Oni nawet oni nie wyłączyli kurwa systemu zabijania, czyli że jak zginiesz, to widzieć po prostu tym w prawym rogu, no nie? Widać tam, z czego zostaje zabity, czy załóżmy przez kałacha, no to tam ci się wyświetla broń, no nie? To jest standard, a oni tego nawet wyłączyć mi się nie chciało. W O T modę, W O T kick wyłączyli, bo jak widać yy, się nauczyli, no nie? Nie to, żebym kogoś wyzywał, ale kurwa chodzi mi o to, że ten serwer to jest kurwa już takie... Ja rozumiem, że to miał być kurwa drugi pyl, że średnie zarobki, ale powiedzcie mi kurwa, jaki normalny gracz się, siedzi tu dwadzieścia cztery na H i zarabia tu kurwa. I to jeszcze jest kurwa, to zaczyna, wiecie jak ten serwer zaczyna być? To zaczyna być jak Nefreal Life. I no Nefreal Life jest, jest dobry pod tym względem, że tam jest, ma coś sens, no nie? Nefreal Life ma sens, a tu kurwa sensu nie widzę. Ja na Nefreal Life grałem kurwa i to jest lepsze nawet od tego gówna. Uwierzcie mi kurwa. To jest lepsze od tego gówna. Co to jest kurwa? Powiedzcie mi, co to kurwa jest? Patrzcie kurwa. No. Mapy z M T A Community se pobrali, bo to nie uwierzę, że to jest ich kurwa autorskie. Nie uwierzę. Co to jest? Urząd Miasta kurwa. Wejdziemy. Jedna sekunda, co jest kurwa nie tak? O, standard. Standard pysik. Pisik my friend. Test jak coś. Twój stary kurwa testował cię. Kurwa. Typie. Ach. No. No to... To mniej więcej tyle by było z tego serwera. Jak coś, to nie zapomnijcie zostawić suba oraz łapki w górę, bo to mnie mob-, mobilizuje do nagrywania filmów. Em, a wracając do tego serwera, no szczerze nic tu nie widzę, no to po czym ja mam was kurwa oprowadzać? Ja rozumiem, że to niby miało sens, ale tu tego sensu nie widzę. Polskie community, wiecie jak wygląda polskie community? Za rangę zrobią ci nawet kurwa loda. Dzieci te kurwa trzynastoletnie loda ci nawet zrobią kurwa za rangę administratora. Chuj, że nie znają komend, ale ci loda zrobią i opierdolą go kurwa z radością. Bo tak wygląda community. A jak im się coś nie podoba, to cię zbanują kurwa permanentnie. Tak wygląda kurwa community za...
Za rangę oni ci la laskę opierdolą. A jak kurwa ktoś inny ma, to nie, ja spierdalam. A właściciel taki, o nie, nie uciekaj, opierdolę ci gałę, tak opierdolę ci ją kurwa, wypluję ci na twarz. To tak to mniej więcej kurwa wygląda.